E, he, ja,
Ja, ja, ja, ja, ja, ja, ja, ja, ja,
G R U B S O N. Kto tu tak napierdala? Aha, to ten zio. Bo to...
Bo, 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 bo to Jot. Nie zamyka mu się tutaj pomyłek. Gra muzyka niezawodny beatboxowy zbok. Zapowiada się dla niego bardzo dobry rok. Rok, toż to szok dla parchów i fok. Trzęsie się cały blok, wypadają szyby z okien. Widać gołym okiem, nie przejdziesz obojętnie bokiem. Chłopaki nadają tona na wyższym poziomie. Pionie i w poziomie, poruszą całą ziemię. Pał, pał! Poziomie, gdy on wrogo nastawiony, parchy tomy, nie bądź zdziwiony. Każdy z nas, zwarty i gotowy, choć porobiony kapa uderza tu do głowy. Jedno wiem, nie ma tu duchów, to nie sen, tylko siada kru. G R U B S O N, metrowy J B. No i ten D D D D D J Bambus.
Trzoda! Ja skurwysyny.
To jociwo, sorciwo to jest jego paliwo. O dziwo, jeszcze lepiej gra mu się na żywo. Się ludzie dziwią, skąd on takie dźwięki wydobywa. Pierwszy do majka wyrywa i to nie ma wybacz. Bywa, że przejmuje go inicjatywa. Na bibach tańcuje, pływa, jak w wodzie ryba. Podrywacz, wypatruje, wyrywa. Potem się nagle zmywa, jeden drugi pyta, czy Ziota widział. On śmiga sobie, jak gdyby nigdy nic, nic. Bazy zdobywa, trzodowy zawodnik. Nikt, nikt nie skręci lola lepiej niż on, bo to Jot brat, Jotoskleja, Bartosz Gibon.
Jak u Wilhelma Tella, kusza beatboxera Carlusa, co kocha bluesa jak hip-hop wspiera. To era dobrodzieja zwanego Jotoskleja. Słabe usza pożera, choby trzy dni pod rząd dnia. Przytuza, gdy otwiera dusza reportera na antenie Obory F M wciela się w Jokera. Niech słucha podwórko kwatera albo cela. Bogacz z Land Rovera, klosza z kontenera. Gębo do Bosza Bartosza, nie Bartłomieja. Woli grać w kosza zamiast bywać na turniejach. Splifą się nie opiera, wręcz wydziera blety. Kurwa, to mam tak popisane, że ja pierdolę. Jeszcze raz. Woli grać w kosza zamiast bywać na turniejach. Splifą się nie opiera, wręcz wydziera blety. Zdziera parkiety jak przystało na wpyte balety. Jak my olewa karnety, na lipne bankiety. Podobno wszystkim dziołchom ciula ekstra minety. Dzikus z drety, co hoduje hery na dredy. Bez to trzoda woła mu Justyna do cedy.